Cześć, ja jestem Blakeful i witam w kolejnym odcinku. Kilka osób prosiło mnie o ten odcinek, więc w dzisiejszym odcinku przedstawiam legendarnego Pokemona Mewtwo. Mewtwo jest legendarnym Pokemonem typu psychicznego sklonowany z Mew. Jest dwunożnym Pokemonem o fioletowo-szarym ciele. Posiada długi, gruby fioletowy ogon, a jego ręce i nogi zakończone są okrągłymi zagrubieniami. Na głowie ma dwa wyrostki, podobne trochę do rogów. Jego uwydatniona klatka piersiowa przypomina naparstnik. Bardzo charakterystycznymi cechami Mewtwo są jego zimne purpurowe oczy, które stają się niebieskie podczas walki, oraz dziwny przewód wychodzący z głowy, przypominający dodatkową szyję. Podejrzewa się, że jest to drugi rdzeń kręgowy, zwiększający przepływ krwi i wzmacniający ataki psychiczne Mewtwo. dwadzieścia lat przed aktualnymi wydarzeniami, zespół R dowiedział się, że w górach And mieszkał Mew. Kilka lat później, gdy Giovanni objął dowództwo, Team Rocket ponownie wrócił do obszaru w celu poszukiwania legendarnego Pokemona. Znaleźli oni rzęsy należące do Mew. Potem Giovanni poprosił doktora Fujiego, by sklonował dla niego Mew. Fuji zgodził się, bo chciał funduszy zespołu R do próby sklonowania swojej zmarłej córki Amber. Miesiąc później naukowcy udało się stworzyć Mewtwo, który potem znajdował się w New Island. W tym samym czasie Mewtwo jeszcze się rozwijał i żył w wielkiej probówce wraz z Amber dwa. Myślano, że cały czas on śpi, lecz on komunikował się telepatycznie z klonem Amber. Niestety siła życiowa człowieka nie była tak silna jak Pokemona i Amber dwa zmarła. Mewtwo dorastał również z klonami Bulbasaura, Squirtla oraz Charmandera, lecz te klony zmarły krótko przed klonem Amber, twierdząc, że siła życiowa Mewtwo była znacznie silniejsza niż normalnego Pokemona. Gdy Mewtwo w końcu dojrzał, zniszczył swoją kapsułę mocą psychiczną. Naukowcy byli szczęśliwi, że udało się stworzyć najsilniejszego Pokemona na świecie. Rozgniewany Mewtwo zaatakował naukowców New Island i zniszczył całą wyspę. Później Giovanni znalazł Mewtwo i zaoferował mu dołączenie do zespołu R w celu panowania nad światem. Moc Mewtwo była skoncentrowana, jak i osłabiona i kontrolowana przez zbroję do wykonywania zadań, takich jak walka pod dowództwem Giovanniego wewnątrz sali Viridian i pomaganie zespołowi Rocket w łapaniu Pokemonów. Z czasem Pokemon nie chciał być sługą Giovanniego. Pojawiła się w nim wielka nienawiść do ludzi, że ludzie wykorzystują takich jak on do władzy i chciwości. Gardził też Pokemonami, które służyły ludziom. Uciekł od Giovanniego i zniszczył całą bazę zespołu R. Mieszkał na New Island, w miejscu, w którym się narodził. Potem wysłał wezwanie do kilku potężnych trenerów, w tym do Asha. Stworzył wielki sztorm, który miał być testem, by sprawdzić, komu uda się przybyć na wyspę. Tylko kilku osobom udało się wejść, w tym Ashowi i jego przyjaciołom. Po objawieniu się Mewtwo wezwał trenerów z Venusaurem, Blastoise'em i Charizardem, by pokazać swoją wyższość nad trenerami i wyższości swoich sklonowanych Pokemonów nad trenowanymi Pokemonami. Chcąc to udowodnić, użył swojego rodzaju Pokebali używanych przez trenerów. Kiedy złapane w Pokebale Pokemony są doprowadzone do wyspy, gdzie były klonowane w laboratorium, jednakże zanim Mewtwo zdążył pokonać trenerów i ruszyć świat, Mew pojawił się.
Dwa Pokemony walczyły ze sobą zaciekle, do czasu, gdy walka zakończyła się, kiedy Ash został złapany w krzyżowy ogień i zamieniony w kamień. Później, jak Ash został wskrzeszony przez łzy bliskich Pokemonów, zarówno oryginałów, jak i sklonowanych, Mewtwo doświadczył złamania serca i zatrzymał swój destrukcyjny wybuch. Chcąc znaleźć siebie, Mewtwo wyczyścił pamięć trenerów, a on i jego klony opuścił New Island i skierował się do Johto. Mewtwo i klony zamieszkały na górze Quaina. By unikać spotkania z ludźmi, Mewtwo często otaczał górę burzami, by nie było na nią wstępu. Pewnego dnia autobus z ludźmi prawie wypadł z drogi, na szczęście Mewtwo użył swojej telekinezy, by zapobiec wypadku. Mewtwo stwierdził, że w Mewtwo rośnie słabość do ludzi, lecz on to stanowczo zaprzeczał. Po kilku latach Giovanni odnalazł kryjówkę Mewtwo i postanowił ponownie go złapać, lecz po raz kolejny mu się nie udało, gdyż Mewtwo ponownie spotkał Asha, którego nie pamiętał. Giovanni łapie Mewtwo, lecz Ash i jego przyjaciele pomagają mu uciec i Giovanni odnosi porażkę. Na koniec Mewtwo kasuje wspomnienia Giovanniego i jego żołnierzy i on sam postanawia poszukać sensu życia. Poznajemy również Mewtwo w grach. Został on przedstawiony w nieco gorszym świetle niż w anime, lecz nie możemy zapomnieć o tym, że jest najsilniejszym Pokemonem w owej generacji. Spotkać go możemy w Cerulean Cave, znajduje się pod mostem Nugget w Cerulean City i cała jaskinia wypełniona jest bardzo silnymi Pokemonami. By wejść do samej jaskini, musimy spełnić dwa warunki, bez których nie możemy się tam dostać. Po pierwsze, musimy przejść ligę Pokemon oraz złapać sto Pokemonów innego rodzaju. Po dojściu do naszego celu, czyli Mewtwo, jego poziom będzie wynosił siedemdziesiąty. To będzie właśnie dobry moment, by użyć naszego Master Balla, ale jeżeli go nie posiadamy, trzeba zakupić dużą ilość Ultra Balli. Co do samych ataków Mewtwo, w anime nie zostało zbyt rozwinięte. Wiemy jednak, że używał jakiejś psychicznej mocy i nic poza tym, ale w grze dowiemy się nieco więcej. Po złapaniu Mewtwo ataki, jakie ma, to Psycho Cut, Amnesia, Power Swap, Guard Swap. Ponadto można nauczyć się masy ataków każdego typu, wliczając tu również H M-y. Z powstaniem serii X Y zostały wprowadzone tak zwane mega ewolucje, które Mewtwo oczywiście posiadł. Przy użyciu Mewtwonitu może przeobrazić się w którąś z form, gdy w Mega Mewtwo X zyskuje w tym nowy typ walkę, a gdy w Mega Mewtwo Y zostaje mu ten sam typ, czyli psychiczny. Obie formy otrzymują duże premie do ataku. Łączna liczba punktów wynosi siedemset osiemdziesiąt, co czyni go najsilniejszym Pokemonem na świecie. Mewtwo jest pierwszym Pokemonem trenującym inne Pokemony. Wyspa New York wydała pamiątkową monetę jednodolarową z wizerunkiem Mewtwo. Jego wysokość jest błędnie podana, ponieważ stoją na palcach, więc zamiast dwóch metrów ma około metra osiemdziesięciu. Mewtwo jest przedstawiony na drzwiach latarni Billa w odcinku Mastery at the Lighthouse, chociaż w tym momencie Mewtwo był widziany tylko przez swoich twórców i zespół R. Cytat jednego z czasopism Pokémon Mansion stwierdza, że Mewtwo ma urodziny szóstego lutego. Występuje on w intrze Pokémon, przez co na początku nie było wiadomo, kim on był. Dzięki wszystkim za uwagę. W komentarzach koniecznie napiszcie, kogo byście chcieli w następnym odcinku. Odwiedźcie również linki w opisie. Nie zapomnijcie również ocenić filmu oraz zasubskrybować kanału. A my widzimy się w kolejnym materiale.